Jestem w takim różowym sweterku jak Monty, Bernard Law Montgomery. Patrz, sprawdźcie, bardzo ważna postać w historii świata. Chcę Wam powiedzieć coś bardzo ważnego. Jutro wybieram się do Krakowa na pierwszy kongres mężczyzn. Pierwszy kongres kobiet miał miejsce w Polsce 15 lat temu, to był 2008 albo 2009 rok, a kongres mężczyzn w Polsce teraz, 15 lat później. I czuję taką wielką ekscytację. Bardzo się cieszę, że się tam wybieram i oczekuję, że usłyszę coś budującego. Coś budującego, jakieś słowa nadziei, pokrzepienia. Właśnie dlatego tam jadę. Bo ja wierzę, że pomimo wszelkich przeszkód jest sens, aby działać na rzecz poprawy życia całej połowy ludzkości. Ja oczywiście Wam zdam relację. Gdy wrócę, to opowiem, co było. Pozdrawiam serdecznie.